Już sam tytuł tego filmu jednoznacznie wskazuje, że będziemy mieli do czynienia z materiałem, w którym omówimy zalety inwestowania w srebro, a nie będziemy skupiać się na wadach. Wadom poświęcimy zupełnie osobny odcinek. Warto jednak na samym początku zaznaczyć, że skoro zdecydowałem się inwestować w srebro, uznałem, że warto to robić, a więc mój osąd może nie być obiektywny. Słuchanie o zaletach inwestowania w srebro od Silverstakera to trochę jak pytanie wegetarianina, czy warto zrezygnować z produktów pochodzenia zwierzęcego. Dodatkowo muszę dodać, że nie jestem żadnym doradcą inwestycyjnym i nie mam wykształcenia związanego z finansami. Moje amatorskie filmy trzeba więc traktować z dużą dozą dystansu i krytycyzmu. Pisząc konspekt tego filmu, zorientowałem się, że rozrósł się on do tak dużych rozmiarów, iż w pewnym momencie zdecydowałem się podzielić go na dwa osobne odcinki. Widzowie rzadko lubią oglądać filmy trwające ponad trzydzieści minut, a podział pozwolił mi na sprawniejszy montaż i szybszą publikację pierwszej części. Tyle wstępu, przejdźmy do konkretów. Punkt pierwszy. Srebro ma wartość. To chyba podstawowa zasada. Jeszcze dwieście lat temu złoto i srebro były pieniądzem. Nie było giełdy metali szlachetnych, bo bezsensem było kupowanie złota za złoto czy srebra za srebro. Obywatel mógł przynieść do mennicy swoje srebro lub złoto i wymienić je na monety wybite z tego samego kruszcu. Jedyne, czego potrzebował rynek, to wiedzy na temat wartości tych metali względem siebie. A wartość ta była ustalana przez podaż. Ponieważ srebra wydobywało się około dziesięć piętnaście razy więcej niż złota, przez dziesiątki albo nawet setki lat złoto było właśnie owe dziesięć piętnaście razy cenniejsze niż srebro i oba metale pełniły funkcję pieniądza. Zmiany przyniósł dziewiętnasty wiek. Trudno podać jedną przyczynę, bo tak naprawdę był to ciąg wydarzeń i decyzji politycznych, ot choćby takich jak gorączka złota, która na krótko zachwiała stosunkiem podaży złota oraz srebra i która była pretekstem dla polityków do wtrącenia się w ten rynek. Nie będę tutaj opowiadał całej historii, a zainteresowanych odeślę do książki Łukasza Chojnackiego pod tytułem Inwestowanie w srebro i złoto, gdzie wszystko to jest opisane bardzo dokładnie. A kto nie lubi czytać, może znaleźć kanał na YouTube Chojnacki i Kwiecień i sporo filmów na ten temat. Fakty są jednak takie, że w dziewiętnastym wieku srebro zaczęło tracić swoją funkcję pieniądza. A gdy politykom dobrze poszło ze srebrem, w dwudziestym wieku zabrali się za złoto. Pretekstem, a dobry pretekst zawsze się znajdzie, były rozliczenia związane z drugą wojną światową.
Koszty wojenne były tak dużym obciążeniem dla państw europejskich biorących udział w konflikcie, że prawie całe ich złoto znalazło się w Stanach Zjednoczonych. W efekcie pieniądze tych krajów nie mogły być poparte złotem. Rozwiązanie ustalono w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku podczas słynnej konferencji Bretton Woods, gdzie najpierw ściśle ze złotem powiązano dolara, ustalając, że jedna uncja złota ma wartość trzydziestu pięciu dolarów. Następnie wszystkie inne waluty zostały związane z dolarem. Cały system finansowy wciąż opierał się więc na złocie, choć bezpośrednio tylko w U S A, natomiast w innych krajach już tylko pośrednio. System spełniał jednak swoją funkcję, bo nie pozwalał politykom zadłużać się ponad stan. Tak naprawdę bezkarnie mogli robić to tylko Amerykanie. A jak mogli, to wykorzystali okazję. Rosnące wydatki na wojnę w Wietnamie i realizacja programu Wielkiego Społeczeństwa prezydenta Johnsona spowodowały dodruk waluty. Nie uszło to uwadze innych krajów. Skoro dolarów przybywało, a złota w skarbcach U S A nie, lepiej było trzymać złoto, a nie dolary. Europejskie kraje, głównie za sprawą Francji, zaczęły oddawać Amerykanom ich dolary, prosząc o przesłanie złota. Problem szybko zaczął narastać, bo dolarów było znacznie więcej niż złota, które miało być dla nich pokryciem. I gdyby Amerykanie spełnili wszystkie prośby o zwrot złota, ich skarbce w krótkim czasie stałyby się puste. Dzień piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku przyniósł ostateczny kres systemu finansowego, który funkcjonował przez tysiące lat. Prezydent Richard Nixon zawiesił wymienialność dolara na złoto. Warto posłuchać oryginalnego wystąpienia Nixona, bo z perspektywy czasu widać, jak mocno manipulują nami politycy. Nixon przede wszystkim tłumaczy, że jest to ruch tymczasowy. Ładna mi tymczasowość, która trwa już pięćdziesiąt lat. Poza tym winę zwala na bliżej nieokreślonych spekulantów. Nie na swoją administrację i administrację poprzedników, które wydawały pieniądze, których nie miały, a jednocześnie próbowały oszukać resztę świata, wysyłając im dolary bez pokrycia. Prawdy, jak to polityk, nie mógł jednak powiedzieć. Efekt jest więc taki, że obecne waluty to tak zwany pieniądz fiducjarny, czyli pieniądz bez pokrycia, bo jego gwarantem jest zaufanie do państwa, które go wyemitowało. Jego rzeczywista wartość zawsze dąży do zera, co pokazywały dziesiątki, jeśli nie setki przykładów z historii. Nawet najpotężniejsza waluta świata, czyli dolar, ma dokładnie taką samą przypadłość, co widać na wykresie przedstawionym na ekranie. W ciągu ostatnich stu lat wartość dolara spadła o około dziewięćdziesiąt pięć procent. Nic więcej chyba dodawać nie trzeba. Wracając do tematu. Srebro ma więc realną wartość w przeciwieństwie do współczesnych walut fiducjarnych. Choć nie pełni już bezpośrednio roli pieniądza, jest uznawane za wartościowy metal szlachetny oraz surowiec.
W związku na ograniczoną podaż jego wartość nie może dążyć do zera, wręcz przeciwnie. Co roku na rynku pojawia się około miliarda uncji srebra, w osiemdziesięciu procentach to wydobycie, a około dwadzieścia procent to recykling. Zapotrzebowanie na srebro jest podobne, też wynosi około jednego miliarda uncji rocznie, z czego pięćdziesiąt procent pokrywa przemysł, około dwadzieścia procent inwestycje, a kolejne dwadzieścia procent rynek jubilerski. Srebro jest więc surowcem, który ma ogromną liczbę zastosowań przemysłowych, obecnie ponad dziesięć tysięcy i na dodatek liczba tych zastosowań cały czas rośnie. W następnych latach popyt na srebro będzie rósł ze względu na powszechne wykorzystywanie tego metalu w fotowoltaice i w samochodach elektrycznych. W przypadku srebra mamy więc spore szanse, że jego wartość czasem będzie rosła. W przypadku pieniądza fiducjarnego mamy pewność, że jego wartość będzie maleć. Oczywistym jest więc wniosek, że lepiej wymieniać aktywo, którego wartość spada, na to, którego wartość rośnie. Długofalowo, zmieniając nasze złotówki na uncje srebra, stracić raczej nie można. Punkt drugi. Srebra jest mało. Wspominaliśmy już, że roczna podaż srebra to około miliarda uncji. To przekłada się na wartość około dwudziestu pięciu miliardów dolarów. Warto tutaj dodać, że owa podaż jest od wielu lat stała i bardzo trudno ją zwiększyć. Znaczną większość srebra, ostatnie szacunki mówią, że nawet siedemdziesiąt pięć procent, uzyskuje się przy okazji wydobycia miedzi, niklu, ołowiu czy cynku. Gdyby zapotrzebowanie na srebro gwałtownie wzrosło, kopalnie nie mogłyby od ręki wydobyć go więcej, bo jego uzysk jest niejako efektem ubocznym wydobycia innych metali. Co więcej, srebra wcale nie ma tak dużo. Szacuje się, że w skorupie ziemskiej jest go tylko około dziesięć razy więcej niż złota i więcej nie będzie. Tym bardziej, że między bajki można włożyć historię na temat opłacalności pozyskiwania metali szlachetnych z planetoid. Materia księżycowa jest kilkukrotnie cenniejsza niż złoto, a więc zastanówcie się, dlaczego warty miliardy dolarów program Apollo był w stanie przywieźć z Księżyca tylko czterysta kilogramów skał. A Księżyc to nasze najbliższe sąsiedztwo. Planetoidy, w których istnieją zauważalne zasoby metali szlachetnych, krążą w głównym pasie planetoid znajdującym się pomiędzy orbitami Marsa i Jowisza, a więc w linii prostej jakieś tysiąc razy dalej niż Księżyc. Kiedyś pewnie zrobię o tym osobny film, na razie uwierzcie mi na słowo. W najbliższym dziesięcioleciu, czy nawet dwudziestu latach, górnictwo kosmiczne nie będzie istotnym czynnikiem podażowym. A jeśli w przyszłości uda się w ten sposób pozyskiwać srebro, to na pewno nie w cenie piętnastu czy dwudziestu dolarów za uncję. Można zadać sobie pytanie, ile srebra pozostało do wydobycia na Ziemi i na ile go wystarczy. Po pierwsze, warto zauważyć, że wraz z wzrastającym popytem kopalnie zwiększały sukcesywnie wydobycie. Jeszcze w roku dwutysięcznym wydobycie srebra sięgało niespełna czterystu milionów ton, by w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące szesnastego sięgnąć poziomu ponad ośmiuset milionów ton. Od tego czasu wydobycie powoli jednak spada, choć popyt się nie zmniejszył.
Zauważalna część dużych kopalni wyeksploatowała swoje zapasy i w najbliższych latach może mieć to istotny wpływ na rynek. Największe zasoby srebra na świecie ma Peru i szacuje się je na sto dwadzieścia tysięcy ton. Na drugim miejscu jest Polska z wynikiem ponad stu tysięcy ton, a na trzecim Australia z rezultatem dziewięćdziesięciu tysięcy ton. Duże złoża srebra ma także Rosja, Chiny, Meksyk, Chile, U S A i Boliwia. W sumie szacuje się, że we wszystkich złożach na świecie pozostało do wydobycia około pięciuset sześćdziesięciu tysięcy ton srebra. Wykonajmy teraz proste obliczenia. Rocznie potrzebujemy ponad miliarda uncji srebra, czyli około trzydziestu dwóch tysięcy ton. Około dwadzieścia procent pokrywa recykling, czyli kopalnie muszą dostarczyć dwadzieścia pięć do dwudziestu sześciu tysięcy ton rocznie, żeby rynek się nie załamał. Zakładając, że w najbliższych latach zapotrzebowanie na srebro się nie zwiększy, a to założenie raczej nieprawdziwe, bo powinno się zwiększyć, światowe złoża starczą nam na dwadzieścia jeden do dwudziestu dwóch lata. Jeśli zaś założymy, że co roku zapotrzebowanie na srebro będzie wzrastać o pięć procent, to ziemskie zasoby starczą na około czternaście lat. Fakty są więc brutalne. Jeśli utrzymamy obecne zużycie lub tylko lekko je zwiększymy, za piętnaście dwadzieścia lat srebra na ziemi już nie będzie. Jaki będzie miało to wpływ na rynek, nie muszę chyba mówić. Trzeba pamiętać o jeszcze jednej rzeczy. Nie każde srebro łatwo się wydobywa. Świetnym przykładem są polskie zasoby miedzi i srebra zlokalizowane pod Nową Solą w województwie lubuskim. Zawartość miedzi szacuje się tam na ponad dziesięć milionów ton, a srebra na trzydzieści sześć tysięcy ton. Ostatnio donoszono o ich odkryciu, ale tak naprawdę news o tym odkryciu pojawia się co pewien czas, a złoża są znane od wielu lat. Problemem jest to, że owe złoża znajdują się wyraźnie głębiej niż te, które obecnie eksploatuje K G H M. To powoduje, że ich eksploatacja będzie wyraźnie droższa, bo wymaga głębszych wierceń i przystosowania sprzętu do pracy w znacznie wyższej temperaturze. Kolejne złoża srebra można więc eksploatować, ale już nie tak tanio, jak dzieje się to obecnie i działo się w przeszłości. Oczywiście można powiedzieć, że przemysł może zacząć ściągać srebro z rynku inwestycyjnego, oferując dobre stawki. Jest to możliwe, problem w tym, że Silver Institute ocenia całkowitą wartość srebra inwestycyjnego na rynku na dwa i pół do trzech miliardy uncji. A to wartość odpowiadająca dwu-trzyletniemu popytowi. Katastrofę da się dzięki temu odłożyć o kolejne dwa trzy lata i to pod warunkiem, że wszyscy inwestorzy pozbędą się swojego fizycznego srebra. Warto zaznaczyć, że wyczerpanie zasobów srebra może mieć znacznie większe konsekwencje niż wyczerpanie zasobów złota. Główne zastosowanie złota to inwestycje i rynek jubilerski. W obu przypadkach łatwo znaleźć zamienniki. W przypadku srebra będzie to trudniejsze, bo ogrom zastosowań przemysłowych powoduje, że jest to metal znacznie bardziej niezbędny do funkcjonowania naszej cywilizacji niż złoto.
Dostępne na szybko zamienniki srebra są od niego wyraźnie droższe i stosowanie ich staje się opłacalne dopiero wtedy, gdy cena srebra znacząco się zwiększy. I nie mówimy tutaj o wzrostach na poziomie dziesięć do dwudziestu procent, ale raczej o rząd wielkości większych. To chyba dobry argument, żeby zainteresować się inwestowaniem w fizyczne srebro. Punkt trzeci. Rynkiem srebra łatwo zachwiać. Jak wspomnieliśmy, roczne zapotrzebowanie na srebro to około jednego miliarda uncji, czyli mamy do czynienia z rynkiem o wartości około dwudziestu do trzydziestu miliardów dolarów. Jeśli chodzi o światowe finanse, to wielkość śladowa. Dla porównania roczny budżet naszego kraju to poziom ponad stu miliardów dolarów, a koszt programu pięćset plus to kilkanaście miliardów dolarów. Gdyby więc nasz kraj zdecydował się na wypłacanie pięćset plus w srebrnych monetach, spowodowałby poważne załamanie na światowym rynku srebra, bo jego popyt wzrósłby o około pięćdziesiąt procent. Dla porównania baza monetarna U S A doszła w dwa tysiące dwudziestym roku do wartości pięciu bilionów dolarów. Dla tych, którzy gubią się w nazwach, dodam, że to pięć z dwunastoma zerami. U S A mogłoby więc przeznaczyć pół procenta swojej bazy monetarnej, żeby wykupić roczną produkcję srebra. Wniosek jest więc jeden i na dodatek bardzo mocny. Rynek srebra jest bardzo płytki i każdy duży gracz w dowolnym momencie może solidnie na nim namieszać. Oczywiście duży gracze zachowują się rozsądnie, nie rzucają się gwałtownie na duże zakupy, bo to powoduje szybki wzrost ceny i muszą kupować drożej. Balans pomiędzy stroną popytową a podażową jest jednak tak delikatny, że nawet jeden aktywny gracz chętny na zakupy może spowodować wystrzał ceny. Wystarczy przypomnieć rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy, w którym firma Warrena Buffetta zakupiła sto jedenaście milionów uncji srebra. Gdyby dzisiaj pojawił się inwestor podobnego kalibru, spowodowałby w danym roku wzrost popytu o ponad dziesięć procent. Przy spadającym wydobyciu kopalń spowodowałoby to zauważalny deficyt srebra i najprawdopodobniej zauważalny wzrost jego ceny. A przynajmniej wzrost ceny metalu fizycznego, bo na kontraktach, ze względu na ich shortowanie, mogą dziać się cuda. My jednak rozmawiamy tutaj o srebrze fizycznym, bo tylko takie nas interesuje. Punkt czwarty. Srebro wciąż jest stosunkowo tanie. Zauważyliśmy już, że przez dziesiątki lub nawet setki lat stosunek ceny złota do ceny srebra, tak zwany gold-silver ratio, wynosił około piętnastu i odpowiadał stosunkowi podażowemu. Szaleństwa na tym rynku zaczęły pojawiać się w połowie dziewiętnastego wieku i od tego czasu stosunek cen zmieniał się od poniżej dziesięciu do nawet ponad stu dwudziestu. Przy czym w żadnym wypadku nie wiązało się to z dużymi zmianami podaży złota i srebra. Ta pozostawała w miarę stała.
Obecnie srebra wydobywa się około dziesięć razy więcej niż złota. Czy to oznacza, że złoto jest dziesięć razy droższe od srebra? Niestety nie. Stosunek cen tych metali bił ostatnio rekordy. Od dwa tysiące jedenastego rósł sukcesywnie od poniżej czterdziestu do ponad dziewięćdziesięciu na początku dwa tysiące dwudziestego roku. W momencie uderzenia kryzysu związanego z pandemią koronawirusa w połowie marca dwa tysiące dwudziestego roku wzrósł do rekordowych wartości stu dwudziestu pięciu. To oznaczało, że w tym okresie srebro było najbardziej niedowartościowane w stosunku do złota w całej historii wycen tych aktywów. Równolegle pojawił się deficyt srebra fizycznego na rynku i nie można było go kupić od ręki. Ale kto zdecydował się wtedy na zakupy, nawet z odroczonym mocno terminem dostawy, wygrał jak na loterii. W następnych miesiącach srebro zaczęło odrabiać straty do złota i obecnie gold-silver ratio trzyma się poziomu około siedemdziesięciu. Nie można więc powiedzieć, że srebro jest ekstremalnie tanie, tak jak było w momencie, gdy ów stosunek wyraźnie przekraczał poziom osiemdziesięciu czy dziewięćdziesięciu. Ale nadal można uważać srebro za aktywo niedowartościowane. Z racji na fakt, że srebro nie pełni już funkcji monetarnej, trudno oczekiwać, że stanie się tylko piętnaście czy dziesięć razy tańsze od złota. Z drugiej strony, z racji na obecną sytuację rynkową, masowy dodruk pieniądza oraz rosnące zapotrzebowanie na srebro, jest raczej mała szansa na to, aby gold-silver ratio długofalowo utrzymywał się na poziomie siedemdziesięciu, osiemdziesięciu lub większym. Chcąc być ścisłym, w zasadzie jest to możliwe, a raczej tylko wtedy, gdy gwałtownie wzrośnie cena złota. Tyle, że to oznacza także gwałtowny wzrost ceny srebra. Bo jeśli złoto będzie kosztować trzy tysiące dolarów za uncję, a gold-silver ratio utrzyma się w okolicach siedemdziesięciu, będzie to oznaczać, że cena spot srebra dojdzie do ponad czterdziestu dolarów za uncję, czyli wyraźnie więcej niż jest obecnie. I jeszcze jeden argument. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku złoto pobiło rekordy cenowe ustanowione wcześniej w roku dwa tysiące jedenastym. Srebro jest wciąż bardzo daleko od swoich rekordów. Formalnie najwyższy poziom jego cena osiągnęła w dwa tysiące jedenastym roku, dobijając do prawie pięćdziesięciu dolarów. Jeśli jednak uwzględnimy inflację, wyższym jest wynik z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego, kiedy to srebro kosztowało około czterdziestu dolarów, co przekłada się na dzisiejsze sto dwadzieścia do stu trzydziestu dolarów za uncję. Potencjał do wzrostów na srebrze jest więc teoretycznie rzecz biorąc ogromny. Oczywiście nie mówimy tutaj o skali tygodni czy miesięcy, lecz raczej lat, ale ja inwestuję długoterminowo i dla mnie to dobra wiadomość. Wcale nie chciałbym, żeby srebro za chwilę kosztowało pięćdziesiąt czy sto dolarów za uncję, bo w najbliższym czasie wciąż zamierzam je kupować. Każdy z opisanych scenariuszy wskazuje raczej na wzrost ceny srebra niż na jej spadek, co wydaje się rozsądnym argumentem na to, aby rozważyć zakup tego metalu do swojego portfela inwestycyjnego.
Punkt piąty. Rządy wyprzedały się ze srebra. Ponieważ jeszcze w dwudziestym wieku powszechnie stosowano srebrne monety obiegowe, wiele banków centralnych posiadało w swoich skarbcach istotne zasoby srebra. Od lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku srebrne monety zaczęły znikać z rynku, a srebro przestało być wykorzystywane do bicia monet obiegowych. Banki centralne zaczęły więc pozbywać się srebra, dorzucając swój wkład do podaży. Jeszcze na początku lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku zasoby srebra banków centralnych sięgały ponad dwustu milionów uncji. Na początku dwudziestego pierwszego wieku rządy wciąż wyprzedawały się ze srebra, potrafiąc rzucać na rynek nawet prawie osiemdziesiąt milionów uncji, tak jak to miało miejsce w roku dwa tysiące szóstym. Gdy pojawił się kryzys finansowy, sprzedaż ta spadła praktycznie do zera. Mimo wstrzymania sprzedaży, wartość zasobów srebra w bankach centralnych spadła do około kilkudziesięciu milionów uncji i metal ten spoczywa głównie w skarbcach U S A, Indii i Meksyku. Banki centralne nie mają więc już prawie wcale srebra, w ostatnich dziesięcioleciach sprzedały wszystko, co miały sprzedać i nawet narzucenie na rynek tych ostatnich kilku dziesiątek milionów uncji nie wpłynie znacząco na podaż. Nie jest wykluczone, że sytuacja się odwróci. Srebra i złota jest na tyle mało, że niektóre banki centralne mogą rozważyć zwiększenie swoich zasobów obu tych metali. Państwa, które przez dziesięciolecia pozbywały się srebra ze swoich skarbców, mogą więc znów zacząć jego zakupy. Odbędzie się więc przejście ze strony podażowej na stronę popytową, co może mieć wpływ na wzrost ceny srebra. Nie jesteśmy jeszcze w połowie wymieniania zalet inwestowania w srebro, ale film zrobił się już na tyle długi, że o kolejnych zaletach opowiemy w jego drugiej części, do oglądania której już teraz bardzo zachęcam. Czekając na jej publikację, zachęcam też wszystkich do oglądania innych filmów na tym kanale. Tymczasem dziękuję za uwagę, poświęcony czas i serdecznie Was pozdrawiam. Do usłyszenia już niedługo.